Doszliśmy do wniosku, że będą takie owijki, tak jak, jak tejpy, tylko troszeczkę większe takie.
Tak jak kiedyś w filmie było bodajże owijane, moczone w żywicy i w szkle, tak?
Tak, tak. No akurat myślałeś o, o jakimś rywalu dla mnie?
Był taki moment, że sobie pomyślałem, <clears throat> nie ukrywam, że tak. Dwa nazwiska mi wpadły do głowy, do głowy, no dzisiaj takie popularne, tak?
Powiedz ty mi, czy taki bokser ma, ma szansę w walkach e, z zawodnikiem M M A? Jeszcze nie znamy przeciwnika, ale mam nadzieję, że za niedługo się dowiemy.
To, że ty nie znasz, nie znaczy, że my nie znamy.
No właśnie. Tak.
Gdzie mieliśmy coś, a tam nie mieliśmy nic.
A gdzie nawet coś mieliście i wyjechaliście, słyszeliście o American Dream, zajechaliście i a tu rozczarowanie.
Tak. Tak. Witam, z tej strony Mariusz Wach, Jasiu Zwykły i naszym dzisiejszym gościem będzie Piotr Wilczewski, jeden z najlepszych, jak nie najlepszy polski trener e, za zawodników boksu. Parę, parę pytań będziemy mieli do, do naszego trenera, tak?
Piotr, powiedz, jak zareagowałeś na to, że Mariusz jest w Wotore i będzie się napierdalał na gołe pięści?
Po pierwsze, <clears throat> Mariusz zaczął od dobrej wazeliny, także nie wiem, jak co mam teraz mówić, <laughs> że najlepszy trener, ale jak zareagowałem, no chwilę takiego było zawahania, co z karierą jego amatorską, tak? Skoro już pojawił się temat walki na gołe pięści, no to co z jego karierą amatorską? Ale nie, ja wiem, że Mariusz sobie poradzi. Byłem już nie w jednej akcji, gdzie Mariusz yy, już używał gołych rąk, także
Ale to nie będzie tak typowo na gołe pięści, bo będziemy mieli, doszliśmy do wniosku, że będą takie owijki, tak jak, jak tejpy, tylko troszeczkę większe takie.
tak jak kiedyś w filmie było bodajże owijane, moczone w żywicy i w szkle, tak?
Tak, tak. No akurat to, to mi nie ma, ale, ale będą...
Mariusz chciał szkło bez żywicy, ale to się nie klei wtedy na temat i tak
<laughs>
Tak.
dalej. Ale doszliśmy do takiego, bo pierwsze, pierwsze z Mariuszem było, pierwsza gadka była, że będą jednak małe rękawice i jeden z y, takich wiodących producentów wyprodukuje specjalnie rękawice dla Mariusza, ale po rozmowach z Kapmanem y, doszli do ładu, że nawet, że te jego ręce, a wiemy, że dalej chce jeszcze boksować i żeby tego ręce nie ucierpiały, że on to jakby powiedział, zrobi może nie to, że lepiej, ale zrobi to tak dla, dla jego wygody i ochrony jego rąk, że te tejpy zrobi mu odpowiednio.
Z Łukaszem. To będzie nawet bezpieczniejsze może być.
Słuchaj, na pewno będzie dobrze, tylko że mówię, już widziałem nie, nie takie przypadki, że nawet nie wiem, jak były dobrze zabandażowane ręce, jeżeli ktoś trafi precyzyjnie, jest mocny i centralnie w czoło, jest najtwardszy punkt ciała, no to ręka tak może pęknąć, tylko, ale lepiej dla bezpieczeństwa, dla, można powiedzieć, późniejszej jego kariery, na pewno to będzie bezpieczne i lepsze.
A myślisz, że Że coś będziemy zmieniać w tych treningach? Będziemy się przygotowywali, wiadomo, że będziemy się przygotowywali do, do tych bokserskich pojedynków, a to, to, to jest, będzie dystans trzech rund po trzy minuty. Myślę, że, że coś myśli, że, że trzeba coś zmienić w przygotowaniu.
No oczywiście, że zmienimy, bo ty, ty jesteś jak taki diesel, się rozkręcasz, kurde, po czterdziestu minutach. To trzeba, trzeba będzie trening zmienić, wrócimy do treningu, można powiedzieć, taki, jak się kiedyś robiło w boksie amatorskim, czyli jakieś piętnastki dokładnie, szybkościówki, dwudziestki, trzydziestki.
Właśnie. Szybkościówki.
Yy, no i tak, nie będzie tego, ten trening też na pewno nie będzie przyciągany, bo chodzi tutaj o krótką pracę w krótkim czasie i, i te, na tym będziemy się skupiać.
Tak.
No ale też trzeba będzie się skupić chyba, jakby wiecie, że nie ma rękawic, więc garda nie
To też na tym będzie trzeba pracować.
Słuchaj, na pewno będzie garda, tak?
zrobi tej roboty.
Na pewno będzie garda. Znaczy, jak się znajdzie przeciwnika wysokiego takiego jak on, to go może sięgnie. Jak będzie ktoś niższy, no to będzie miał problem, także Mariusz będzie sobie mógł pozwolić na puszczenie rąk, ale
I też nogi będą musiały pracować bardzo.
Ale wiecie, ta garda w tej rękawicy, ta twarz jest jednak zasłonięta w dużo większym stopniu niż, niż teraz w samych tejpach, nie?
walczyliśmy kiedyś w Stanach, rękawice przypominały rękawiczki takie na sanki, jak się chodziło zimową porą, także jakiś tam przy jakiś będzie Mariusz miał jakieś małe, minimalne doświadczenie, no ale te ręce będą musiały być u góry, żeby tego ominąć przynajmniej części przedniej głowy, łuki brwiowe, kości policzkowe, nos, które mogą go wyeliminować walki, bo jak zacznie się krwawienie, to, to może być różnie.
No dobra, znacie się dobrze. Jak długo się znacie? I pewnie wiele historii.
To będzie, będzie, będzie tak, bo tak naprawdę, to ja, ja może odpowiem.
No, no to przecież wy odpowiadajcie.
E, pamiętam, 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 pamiętam taką, taką walkę, przygotowałem się do walki w Niemczech z Hammerem i trenowaliśmy u Piotrka na, na ogrodzie, tak, na, na tarasie.
Ja z wami w Stanach nie latałem.
To było?
Tylko tak to było, tylko, tylko myśmy się znali dziesięć lat wcześniej.
Tak, bo jeszcze z amatorki.
Na, na, byliśmy w kadrze Polski razem, razem jeździliśmy po turniejach, razem jeździliśmy po obozach, razem chodziliśmy po imprezach także, bo też imprezy były nieuniknione na
Właśnie.
No to jak od, od amatorki zaczynaliście, to tych historii wspólnych macie.
obozach. Tak. Jest sporo. Właśnie dzisiaj przyszła mi też taka jedna wspólna historia. Wiele historii, jedna z, taka, jedna z takich, takich fajnych y, życiowych, gdzie już miałem, ale to najwyżej czasem będzie czas i miejsce, to, to opowiem. Ale tak jak Mariusz powiedział, kiedyś tak, yy, trenowaliśmy, nasza współpraca się zaczęła do walki, gdzie Mariusz został praktycznie bez trenera, bo nie wiem w jakich okolicznościach się z trenerem rozstał. Myśmy trenowali u mnie przed domem na mostku, który jeszcze nie był skończony, czy nie było nawet kostki. Trenowaliśmy w takich spartańskich warunkach, ludzie jechali jadąc do sklepu rowerem czy samochodem, się patrzyli jak na debilów, ale hmm. nieważne, ważne, że efekt końcowy był taki, że pojechaliśmy do jaskini Lwa, Mariusz wyszedł znokautował wtedy zawodnika chyba, który był bez porażki, Hammera Rumuna boksującego w barwach niemieckich.
I, i to była wielka niespodzianka, nikt na nas nie stawiał, wręcz polskie media już od razu nas skreślali. Tak jak wszyscy, tak do tej pory mamy taką mentalność w Polsce, że najlepiej wszystkich za jaja wieszać, ale jak ktoś wygra, no to wtedy go całujemy po dupie i, i tylko przez chwilę.
I to tylko przez chwilę. No to, no to my znamy, znamy naszą mentalność.
No, a to tak ze wszystkim jest. Czy piłka, czy
A powiedzcie mi, bo właśnie już przy wcześniejszym pytaniu powiedziałeś, że Mariusz trybi jak diesel w walce i potrzebuje tego długiego, a w poprzednich odcinkach nawet rozmawialiśmy na ten temat, że on musi jakby pracować nad agresją, bo mieliśmy tu jednego gościa, który znowu był zawsze odpalony i umie dobrze dymić przed, przed, na
No.
konferencja.
konferencjach, przed konferencjami. Jakby wiemy, że to świat freaków, yy, który jest taki no, do, coraz napompowany, duży, wielki, a ten boks yy, i ten taki normalny sport zawodowy gdzieś tak powiedzmy trochę z boku, ale Mariusz ma problem z agresją, jak od wczoraj próbowałem wkurzyć, i powiem ci, że średnio mi się udało, a tutaj jednak w tym dystansie trzech rund po trzy minuty, no bez tej agresji, bez tego rozkręcenia się od razu albo wejścia naładowanym.
Skromny. Tak.
Wydaje mi się, że ta konferencja, tak powiedziałeś, i te face to face, ważenie na naważeniu może spowodować, że, że, że już zacznie odpalać silniki, albo jeszcze przed walką ze jedną walkę dwunastorundową stoczyć, żebyś był rozgrzany i wtedy wejść na walkę tą trzy,
To już wtedy trzeba się nakręcić.
Nie no, spoko, czyli nie będę musiał używać alternatywy, czyli nie muszę kupować paralizatora,
trzyrundową, nie?
<laughs> Nie, nie.
Na pewno, albo jeszcze inaczej mogę, ja wiem, jak go można wkurzyć, przecież to nic nie jest.
żeby cię podkręcić. Kurde, no to świetnie.
Jest jedna rzecz.
To...
Dać mu łyka piwa i zabrać mu to piwo. <laughs> Na pewno, na
To, dobra,
Tak.
pewno, na pewno.
w sumie trochę lepsza wersja niż paralizator na ciebie przed walką, ale dobrze, no to, to widzę, że jest więcej sposobów na ciebie.
Eee. Tak.
Jeszcze by się parę znalazło, ale...
Powiedz ty mi, czy taki bokser ma, ma szansę w walkach e, z zawodnikiem M M A? Takim, wiesz, takiej średniej klasy pięściarz i średniej klasy zawodnik M M A, tak?
Słuchaj, nie śledzę zbytnio walk w klatkach. No tam nieraz o Mameda
A teraz,
Nie no, ale popatrz na,
oglądam, czy tam...
teraz
na Ugona, popatrz na Szpilkę, na Brodnicką.
oni też przeszli do tego.
Yy, no będzie im ciężko.
Jest boks
Słuchajcie, jak, jak wchodziło M M A na początku do, mm, tak na nasz rynek, to było, było możliwość szyb, znaczy lepszego zaskoczenia tych zawodników parterowych. To teraz już wszyscy wiedzą, znają zawodników wcześniej, w czym jest dobry i zazwyczaj od razu przychodzą do swojego dystansu, tak jak, tak jak jakiś zapaśnik, no to wiadomo, będzie wchodził krótko w nogi, żeby sprowadzić walkę do, na, na swoje podwórko.
Tak.
No zawsze jest szansa, bo to jest jeden cios precyzyjny, trafiony zawodnik pada, tak, i może być w walce. No, my mieliśmy walkę, gdzie ostatniego, ostatnio walczył Pudzianowski yy, z, no, z Materlą i, i, no i tam jeden cios tak zadecydował o całej walce, gdzie Materla w parterze był dużo, dużo zawodnikiem, uważam, lepszym niż, niż Pudzianowski, który był słabszy, może fizycznie, ale, ale jeden cios spowodował, że walka się zakończyła tak, a nie inaczej.
z Materlą.
Także tu nigdy nie ma co skreślać, szansa zawsze jest. I ciężko teraz mi powiedzieć, no wydaje mi się, że dzisiaj parterowcy jednak Yy, może lepiej w tych walkach klatka mają minimalną przewagę, bo już jakby można powiedzieć opracowali, dopracowali jakieś może elementy techniki, elementy schodzenia szybciej w nogi na początku walki, nie wiem, wypracowania zmęczenia, także
Obicie.
Ale wiesz, mieliśmy na, na poprzedniej gali Wotore mieliśmy zapaśnika i naprawdę dobrego zapaśnika z, z Grecji.
Tak, takiego dużego, nie?
E, no i, i walczył nawet w kocach, e, a u nas no, nie był w stanie po prostu w żaden sposób poza efektownymi rzutami i obaleniami, nie był w stanie nic przeciwnikowi zrobić, który fizycznie był dużo słabszy, nie, no, pomijając to, że on nie był w stanie wykorzystać właśnie tego, że był, że był strikerem i nie był w stanie go skończyć ciosami tak naprawdę.
No. Kawał zwierzaka. Tak. Tak.
Mm.
Hmm.
Powiem ci, że nawet z tego parteru wyjść do tego boksu, to, to, to ciężka sprawa, nie? A leżeć i turlać się, tym bardziej, że tam, gdzie Mariusz teraz walczy, czyli jakby w Federacji Wotore, gdzie jest twarzą, a wiadomo, że to będą tylko bokserskie, no bo nie wyobrażamy sobie, żeby czterdziestoletni facet teraz się kulał z jego, wiesz, po całym ringu się kulał.
Tak.
No, no, wie, no wiesz, różnie, ale,
zależy kto był jego przeciwnikiem, chyba że byłeś piękna.
<laughs>
ale, ale patrząc na to wszystko, to ci, ci graplerzy też nie mają łatwo tak naprawdę wyjść i
Ze stójka, ze, z, z jakimiś bokserami, nie? Na przykład.
Jeśli, nie no, w przypadku Mariusza, jeżeli on tam się dobrze kopał, no a z tego wiem, co pamiętam, to, to kiedyś kopał. Do tego że przypomniał sobie przynajmniej tę pracę nóg, ma długi zasięg ramion. Na pewno tak powiedziałeś, że to jest ciężko, ciężko skrócić dystans i wejść w te nogi, tak? Jest, on ma te ręce, nie pamiętam jaki ma zasięg ramion, ale, ale chyba jest, ma większy zasięg ramion niż ma swój wzrost, on ma, on ma dwa dwa, na pewno będzie miał większe, dłuższe ręce, także no ciężko, ale mówię, no dzisiaj to wszystko się zmienia, tak, że już kiedyś bo więcej było takich niespodzianek, tych stójkowiczów, szybciej nokautowali, że tak powiem, tych zapaśników, czy tam, czy tam jakieś tam tych mm, judo, tak, a dzisiaj można powiedzieć bardziej jest to opanowane.
Wzrostu. Judo.
Ten poziom już można powiedzieć bardziej wyrównał, z mojej oceny, z mojej opinii.
Czy marzy ci się wytrenować mistrza świata?
Kurde, no marzy mi się wytrenować mistrza świata. Kiedyś można powiedzieć było, że miałbym jakiś, mm, dużo nie brakowało, miałbym y, jakiś wkład, żeby mistrzem świata został na przykład Mateusz Masternak, który boksował w Kale, y, z Kalengą, y, boksował z Kalengą y, y, w, bodajże to było Monako, tak, piękne kasyno, piękne miejsce, fajna wycieczka, ale to, ale ta wycieczka miała się zakończyć happy endem, a skończyła się niestety porażką.
No właśnie. Tak. W Monako, tak. A po, oglądałem tą walkę.
Tam przegrał z zawodnikiem dwa do jednego. No, taką ciekawostką było to, że sędzia meksykański, bodajże mogę się pomylić, czy to był włoski czy meksykański, ale sędzia meksykański dał Polakowi, sędzia yy, włoski dał Kalendze, no i nasz rodak dał niestety przegraną, ale już teraz wiem, dlaczego tak mogło się stać, bo na konferencji był nacisk, nacisk, nacisk i może ten sędzia chciał być świętszy od papieża i, i może rundy taka równa, bo minimalne wygrane przez Masternaka dawał Kalendze i tak się skończyło, jak się skończyło.
Właśnie. Naszemu. Mm.
To nauczka dla mnie, że jak będzie, następnym razem będę miał taką możliwość stania w narożniku i będzie sędzia z Polski, to absolutnie się nie zgodzę, a jeśli się zgodzę, to też będę wiedział, jaką też może i można powiedzieć presję wywierać, żeby ta jednak decyzja była słuszna, uczciwa, a nie, że przy równych walkach nacisk był wcześniej z jednej, z drugiej strony i on bał się tego później ostrzału i dawał jednak przeciwnikowi.
Ostrzału, że jednak za swoim rodakiem poszedł i, i na jego korzyść.
Tak, dokładnie tak, dokładnie tak, do, dokładnie tak. Także na pewno bym chciał mieć jakieś wychowanka, ale Mistrzem Europy był, gdzie też brałem jakiś mały udział w tym. No i niedługo mam nadzieję, że nadarzy mi się taka okazja, że wychowam sobie mistrza świata.
Wracając do, do, do mojego pojedynku w Wotore, czy myślałeś o, o jakimś rywalu dla mnie? Czy, czy w ogóle?
No, był taki moment, że sobie pomyślałem, nie ukrywam, że tak. Dwa nazwiska mi wpadły do głowy, do głowy, no dzisiaj takie popularne, tak. Nie wiem,
Już ciągnie.
Znaczy nie chodzi o popularność, tu chodzi, wiesz, chodzi, sytuacja jest taka.
ale takie, ale stójkowicze, tak, można powiedzieć po części, nie, ten drugi nie wiem, czy do końca stójkowiczem jest. Mówię tutaj o, na przykład o, o Różalu, tak, jakby zaboksował w stójce i myślałem o Popku, który, który też tam się gdzieś walczył chyba kiedyś w Anglii w tym w parterze, ale, ale też stójkę ma też chyba dobrze w miarę opanowaną.
Oho. Akurat
Wydaje mi się, że kurde, to by były dwóch fajnych przeciwników, nie?
wczoraj, wczoraj właśnie padło nazwisko Różala, nie?
No, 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 no już wiesz, w pierwszym odcinku nawet mieliśmy sytuację taką, że w sumie sam trochę zaproponowałeś tego Różala, ale bo na naszym podwórku tak naprawdę my myśleliśmy, to nie da się nikogo znaleźć.
Tak. No tak.
Ciężko będzie.
No, myślisz, że nie?
No,
Nawet gdyby to był, wiesz, zawodnik M M A, ale jednak, e, który wywodziłby się nawet i byłby dobrym strikerem do warunków fizycznych Mariusza.
no ciężko, tak, takiego wielkiego znaleźć.
Znaczy wiesz, niech on będzie malutki, niech dokopie Mariuszowi, nie?
No tak.
Dlaczego nie? Co ty na to, Mariusz? Mały też może być, jakby ci miał dokopać, nie? Wziąłbyś takiego.
Ale mało, ale ciężkie żeby było.
No.
Mały wariat.
Mała wariat.
Nie, no bo przecież żebyś nim nie miotał, tym bardziej, że wiesz, że nie ma, nie ma ani liny, nie ma ani liny, ani siatki, także...
Wiesz, w boksie, w boksie, no, bo nie widzieliście w ogóle, jak, jak wygląda arena, tak? Gdzie, gdzie się walczy w Wotore, nie widzieli tego.
No, no to, to dobrze.
Zajebista.
Nie, przepraszam bardzo, widziałem.
Widziałeś?
Miałem możliwość oglądania, także widziałem, także wiem.
A.
No.
Tak jak w boksie e, uwielbiam walczyć z dużymi ludźmi, tak? Wysoki, dwa metry, ciężki, sto trzydzieści kilo, to to jest idealne, bo gorzej mi jest z zawodnikiem, który jest, ma metr osiemdziesiąt i waży dziewięćdziesiąt kilo, tak?
Ale nawet widowiskowo też źle to wygląda, bo to walka jest brzydka.
Musieli. Tak.
To chodzi o show dwóch wielkich chłopów ważących, można powiedzieć, prawie ćwierć tony, wchodzi do ringu i sobą toczą pojedynki na gołe pięści.
Jasne.
No, ja uważam, że im nie będzie większy, nawet przy doborze kiedyś już tak, z takiego doświadczenia kariery, Mariuszem przebywając i jeżdżąc na, na walki, zawsze woleliśmy dużego przeciwnika, żeby, bo wiedzieliśmy, że to będzie wielkie show i by no mały zawsze jest mały, gdzieś wejdzie w nogi, gdzieś się będzie kleił, gdzieś się tuli, tulił. Zawsze to widowiskowo to może to źle to wyglądać. Także zawsze był dobór nasz taki, że i nam, nam też pasował wielki zawodnik.
Tak. Też wiemy, jak ta moja kariera w Wotore się potoczy. Wiemy, na jakich zasadach będę walczył. Jeszcze nie znamy przeciwnika, ale mam nadzieję, że za niedługo się dowiemy.
To, że ty nie znasz, nie znaczy, że my nie znamy.
No właśnie. Ale wróćmy może do początków. Poznaliśmy się już z dwadzieścia lat temu, ponad dwadzieścia lat temu. E, może opowiedzmy, jak pierwszy raz wyjechaliśmy do Stanów, co nas tam w tym wielkich Stanach spotkało, jak poszliśmy na mieszkanie, a na mieszkaniu, uwierzcie nam, nic nie było, tak?
Była taka sytuacja, spaliśmy, <clears throat> można powiedzieć, To był milioner, można nazwać śmiało, że to chłop był milioner.
Tak.
Miał swoją służbę, swoich parę samochodów, parę garaży i spaliśmy, i spaliśmy yy, w pomieszczeniach, gdzie służba mieszkała. Chociaż ja, ja tam się nie, niczego nie, nie wstydzę, bo to ani nie mam nic do zarzucenia, bo to no, każdy człowiekiem oczywiście, ale, ale chcąc włączyć prąd, nie było gniazdka, chcąc włączyć, złapać, wykręcić żarówkę, w ogóle nie było żarówka, tylko dwa kable wysuwały tu, dwa kable wysuwały tu.
Tak. Tak. I żeśmy szliśmy do sklepu i po drodze szwagier elektryczny.
Wysta wystawka taka jest, co nie ludzie wystawiają, jak chcą, nie chcą, to takie, takie duże te się wystawia, że zbierają raz w tygodniu, nie?
I tak. I żeśmy wzięli stamtąd lampkę taką, nie?
Stojącą.
Stojącą lampkę.
Ale czyli generalnie to byliście rozczarowani, bo skoro wyjechaliście z
Tak.
Ameryki, tak.
Polski, w której nic nie było,
Tak.
Gdzie mieliśmy coś, a tam nie mieliśmy nic.
a gdzie nawet coś mieliście i wyjechaliście, słyszeliście o American Dream, zajechaliście i, a tu rozczarowanie.
Tak. Tak.
Dokładnie. I żeby w ogóle potem lampę podłączyć, że musieliśmy wyłączyć w korki w całym domu, a tam jeszcze był monitoring, ale jakoś to nam poszło, że się udało, żeśmy włączyli, skręcili palcami, żeby do prądu podłączyć.
Tak. Ale w ogóle inne treningi były, inne, inne sale, teraz wszystko jest wypucowane, czyściutkie, a kiedyś to był...
Ale mieliśmy taką atrakcję, że jak się skończył trening, przyjeżdżaliśmy, zrobiliśmy sobie jakiś obiad, posiłek, no to nie mieliśmy ani telewizji, ani radia, ani internetu. To siadaliśmy na progu i liczyliśmy tak zwane te świstaki, co latały. Jeden za drugim dziury się chowały.
Tak.
A to nie mieliście ochoty iść do jakiejś meksykańskiej dzielnicy i potrenować trochę?
No chodziliśmy, ale ileż można chodzić, bo to byliśmy parę miesięcy, no to już żeśmy pochodzili.
No to jeszcze czasy były bez, bez telefonów. Gdzieś tam pożyczaliśmy telefon, to jeden telefon na, na, na dzień czy na dwa dni, tak. Więc nie było lekko.
No, nie było lekko. Słuchajcie, w takim gymie trenowaliśmy fajnym, gdzie jakby zrobili D N A yy, krwi w ringu, to by jeszcze chyba Muhammeda Ali znaleźli tam, tam krew. To było krwi, tak, a krew, że był już taki materiałowy, no to praktycznie tam nie było możliwości go wyczyszczenia, wszystko to wchłaniało.
Tak.
Mm.
I pamiętam, jak żeśmy tam weszli na tą salę, to ja się zastanawiałem, co tu się mogło wydarzyć, jakaś rzeź, jakaś, nie wiem, jakaś, jakieś strzelanie, bo krwi było wszędzie, nawet po ścianach.
Tak.
Plakaty były stare, także fajny taki gym, dzisiaj już go, dzisiaj już go, tego gymu nie ma, ale jak nam się przez głowę myśli, co on mógł trenować i faktycznie później się okazało, że tam trenowali, trenowali wiele więcej, wiele, wiele legendy, no, legendy boksu.
Inne czasy były, mistrzowie.
Czyli, czyli uważacie, że tak naprawdę wtedy jak pojechaliście do Stanów i widzieliście tą salkę, tak jak nawet zaczynaliście u nas w Polsce, gdzie był ten smród potu, smród albo zapach, bo różnie można do tego podejść i tak dalej.
Mm. Tak.
Pojechaliście do Stanów, widzieliście to samo, a dzisiaj widzicie wypicowane, piękne yy, sale do treningów, siłownie i tak dalej, i
I jeszcze nie chcą, i nie chcą trenować.
Właśnie.
tak dalej, które, które wyglądają jak, nie wiem, milion dolarów, a wtedy jednak ten krew i pot, czy to nie zabrało tego uroku wtedy? Widzicie, dalej jesteś trenerem, więc widzisz, jak dzisiaj młodzi trenują, a jak wtedy
Tak.
Słuchaj, nie doceniają, nie szanują tego, co mają teraz.
zaczynaliście?
Dzisiaj, dzisiaj jakbyśmy mieli chyba to, no nie, może byśmy byli inaczej wychowani, ale w takich warunkach trenować, jak mamy dzisiaj, no to ja bym chyba z sali nie wychodził, na sali bym spał, a młodzież tego nie docenia.
Wiecie, kiedyś mieliśmy na przykład rękawice, no to nie przyszliśmy rękawice, I jedna grupa zostawiała rękawice drugiej grupie, więc te, te rękawice mokre, śmierdzące, ale nie, wiesz, nie, nie, nie było nas stać na, na nowe parę rękawic, więc musieliśmy brać to, co było, tak.
No, sta, stanią jakby, wiesz, jakby sama kasa, ale, ale jednak miało to urok, to wszystko było chyba ciężkie i było inne, no jak się walnąłeś, kurna, o, o coś, to był kawałek
Tak. Tak.
No.
metalu, a nie zabezpieczony gąbką yy, plastik.
Tak. Tak.
I jeszcze jedną historię wam powiem w Ameryce, czego żeśmy doświadczyli. Nie za bardzo się tym chwalę, bo to nie ma się czym chwalić. Umieścili nas w motelu, nie w hotelu, w motelu. I dziwne nam było, bo cały dzień nie było gości. Nikogo nie było gości. Ale przychodził wieczór, a zainteresował nas jedna rzecz, włączyliśmy telewizor, był chyba pięćdziesiąt kanałów i na każdym kanale leciał pornus, nie? Mówię, co tu się kurde dzieje, nie? Ale no, mówię, nie wiem, może jakieś, już jakiś film mieszkał, może sobie zarzucił pięćdziesiąt kanałów pornusu, nie? No i wieczór się, zaczęli goście zjeżdżać, no i zaczęło się. Okazało się, że to był motel taki, gdzie przychodziły panie, przyjeżdżali panowie i tam się działo.
A nas tam, a nas tam umieścili przed, przed, walk, przed walką.
Całą noc nie mogliśmy spać, bo, bo były, bo były dźwięki, już nawet z włączonego telewizoru, jakby telewizor wyłączyliśmy dalej, były te same dźwięki, także też w Stanach.
I to też w Stanach, czyli mieliście albo czerwoną, albo białą podłogę.
<laughs> Dokładnie, albo czerwoną, albo białą podłogę.
O.
Ale śmieszna historia, dosyć fajna, żeśmy się szybko przyzwyczaili. No i jest co wspominać, nie? Tutaj kurde boksa, tutaj kurde orgiel za ścianą były. No fajne, fajne.
Jak? A to usłyszałem, że nie można, wiesz, bzykać przed
I weź, weźmy się skup.
Nie można.
walką, żeby nie mieć miękkich nóg, a ty...
Dokładnie.
Nie no, ale na nas, ale słuchać można, tak? Samemu nie można, <laughs> można robić, ale słuchać można.
<laughs> Słuchaj.
Nakręcało cię jeszcze przed walką.
<laughs> Tak tak.
A czyli, a czyli to jest jeszcze jedna opcja, żeby go nakręcić przed walką, czyli może go też nakręcić, że go
Dokładnie. I
Dzięki.
wsadzimy w motelu, gdzie będzie się działo wszystko wokoło i wkurwiony wyjdzie do ringu.
właśnie.
<laughs>
No czyli widzisz, trener jednak kurna, bo da,
Dokładnie, dokładnie. Tu już
Ma sposób, ma sposób.
ma, ma tych sposobów trochę, widzę, że bardzo kreatywny jest.
no.
No to zaprosimy go przed twoją walką. Bardzo serdecznie w ogóle. Gdyby się, gdyby się nie udało ci podkurzyć, podkurzyć tylko tak delikatnie, to on ci podkurwi po prostu.
Zaraz, zaraz coś wymyślimy spokojnie. To właśnie.
Zajebiście. Bardzo dziękujemy, że ugościłeś nas swoją osobą.
Dzięki.
Mam nadzieję, że słuchaczom podobało się e, to, co nasz trener powiedział. E, myślę, że, że niektórzy wezmą sobie to do serca.
I jeszcze pięć minut macie na myśli. No mamy tu tą historię, którą miałem dokończyć i dokończyłem, tak.
Nawet dziesięć.
A,
Dajesz.
Pięknie.
Dajesz.
Jedziemy, jedziemy z historią.
Aż ja się rozsiądę.
aż się, aż się
Aż się rozciągnę.
Aż się rozsiądę, bo już mamy, po, wiesz, początek mamy, zaczął od, od
zapociłem trochę, a ja się zapociłem. <laughs>
Pełny.
Tak.
czerwonej podłogi, której się nie dało wyczyścić, przeszedł na białą, teraz mam nadzieję, że nie będzie różowa.
A ja, a ja jestem, a ja jestem zapocony już. A ja jestem zapocony.
Słuchajcie, słuchajcie, jeszcze, no bo już nie, jak już zacząłem, nie, nie, nie mogę jej, żeby ominąć. Historia zaczęła się w pewnej miejscowości w górach, gdzie obóz zaczął się od piątku, wiadomo, jak się obóz zaczyna od piątku, to nie jest niedobrze, lepiej zaczyna się od poniedziałku, bo wtedy przyjeżdżamy, nie widzimy się po pół roku, no to wspominamy, co było, mówimy, co było. No i zdarzyło nam się troszeczkę spożyć więcej piw niż, niż na weekend. No i wyszliśmy na miasto, idziemy przez miasto i podchodzi do nas Nie wiem, ile ich było, może pięciu, sześciu, takich po sto dwadzieścia kilo skoksowanych wielkich panów. I pierwsze co robią, walą Mariuszowi taką bombę na dzioba, że normalny chłop zawinąłby, zrobiłby z dziesięć przełomów do, do tyłu i byłoby po walce, mógł go zabierać z noszami. A Mariusz co zrobił?
Klapeczki.
Dwa, dwa kroki do tyłu, a że miał takie japonki, gdzie się między palcami struna, klapeczek jeden do góry, drugi klapeczek do góry. No i wtedy zobaczyłem miny tych panów, gdzie byli pewni, że największego wybrali, żeby największy, największego walnął.
Tak.
Chłop się nie przewrócił, tylko dwa kroki do tyłu, ale uciekli do samochodu. No i to był ich błąd.
Hmm.
Szkoda tego samochodu i, i <laughs> co ma już wpadł w furyę, zdemolował, także.
Albo taki, ale jeszcze był taki mój kolega, co z pięćdziesiąt kilo, z piętnaście balasek wyrwał i
Ale taki malutki, niziutki, tak. Wyrwał sztachet, poleciał płot, taki stary był.
ta.
Ten auto katował ich tam katował, a on samo, on płot, płot demolował i sztachety niósł.
Z, bales, z balaskami do Wachu, wachu, trzymaj, trzymaj. A ja tym balachami to auto.
Także historię dokończyłem i jest fajno, fajno.
Nie, no to kurde, no to, to mam nadzieję, że ty się nie starzejesz i ci się nie da się odpalić. To my ci przypominamy trochę tych historii,
Dobra, jeszcze, słuchajcie,
Ale na pewno...
się odpalisz.
ale tego już nie, tego nie mogę pominąć.
Ja.
To już powiem, piękna miejscowość, Zakopane, wszyscy znamy. Weszliśmy na imprezę. Ja pamiętam jak dziś, czyli ja już mówię, Mariusz już robił trening pod, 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 pod te walki Wotore.
Motorem.
Yy, pamiętam, że impreza trwała, co chwilę było, co pięć minut było gaszone światło, zapalone światło i gaszona muzyka.
Na dyskotece.
I a D J mówił, ochrona proszę na szereg sali, proszę wyprosić tego pana dużego, także, także już prawe ma.
Ochron...
Czyli wprawa była. W ogóle ja poza programem zapytam jeszcze trenera o parę rzeczy i tak dalej, żeby wiedzieć.
Prawo ma.
I będziesz mi, będziesz mi ściemniał, że się nie umiesz odpalić, to ja ci będę przypominał historię, <clears throat> które trener
No.
Kiedyś, kiedyś byliśmy zawodnikami, to nasze podejście było inne, dzisiaj jestem zawodnik na, na relację zawodnik-trener, także tym niedowiarkom, którzy mówią, że on się mnie nie boi, boi się.
powiedział.
Zapewniam, że się boi.
<laughs>
Niezmiernie, niezmiernie mi w szczególności cię poznać. Mamy pierwszy raz okazję, mam nadzieję, że nie ostatni.
I vice versa, tak.
I co? Zapraszamy na kolejny odcinek, który będzie jeszcze bardziej ciekawy, chociaż nie wiem, czy może być, bo <laughs> poza, poza kamerami dowiem się jeszcze dużo fajniejszych rzeczy niż wy mogliście teraz. Dzięki, do zobaczenia.
Do zobaczenia, cześć.
Pozdrawiamy.